Cześć, ja jestem Adam i witam Was na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w grze Lies of P. W poprzednim odcinku odblokowaliśmy sobie pierwszy skrót w pasażu Lorenziniego. Byliśmy u Geppetta, który z nami porozmawiał. Zmieniła się trochę nasza postać. Mamy tak jakby trochę dłuższe włosy i mówił, że zamieniamy się w człowieka, więc zaczyna się coś dziać. Z obrazu, który znaleźliśmy, zaczął wyrastać nos, więc to też jest bardzo ciekawe. Dobrze, idźmy do skrótu, który odblokowaliśmy, bo ominęliśmy przeciwników. Chciałbym najpierw wrócić do nich i ich wykończyć, zobaczyć, może z nich wyleci nam kwarc. Dobrze, mamy. O kurczę. No dobrze, mamy tu ich. I spróbujmy teraz zmierzyć się z tymi wielkimi. Kurczę. Co to jest? O kurde. Udało się. No i niestety nie wypadło nam nic z niego ciekawego. Chyba że jak zabijemy obu. Zaraz to sprawdzimy, bo tu jest drugi. Podniesiemy nasz przedmiot. Fragment jasnego ergo.
No co jest? Okruchę gwiazdy z niego wypada. No dobrze. Tu są drzwi, do których nie można wejść. To już teraz możemy wrócić. Najwyżej sobie wrócimy. Uleczymy się, przywrócimy wszystkie ampułki. Tu nic nie ma. I teraz tak, tu jak weszliśmy, nic nie było. Tu pojawiła się muzyka, czyli coś tu się dzieje. I teraz tak, tu coś jest. Klucz do podziemnego przejścia pasażu. I mamy handlarza.
Who are you? A lost visitor? Or a looter who's arrived too late? You look like a stalker. I figured you were all dead. <laughs> No offense. Stalker, visitor, looter, I don't care. Just buy what you need and leave.
Ciekawe, co ma na sprzedaż. Głownia piły elektrycznej. O, piła elektryczna i amulet nieugiętości. Zwiększa odporność na zakłócenia, porażenie i przełamanie. Dobrze, tego na razie nie, ale tą piłę elektryczną to się zainteresuje. Termit. Możemy kupić te trzy termity, bo to się może przydać. Dobrze, na razie w sumie piłę elektryczną też kupmy od razu. A tu co mamy? Aha. To jest to przejście. Tu były te wielkie potwory. No dobrze. To skoro zrobiliśmy to, z nim mamy załatwione. Co tu jest? Skandal. Tragedia pod maską ostentacji. Nie zdążyłem kliknąć. Teraz gdzie ja to mam?
To było... To. Tylko nieliczni obywatele Kratu nie znają V. Książę wyższych sfer, człowiek odpowiedzialny za wielkie przymierze automatycznych marionetek i założyciel najwspanialszego zakładu wytwórczego w wieku zaledwie 18 lat. Człowiek dbający o szyk i pragnący rozbawić innych. V to najbardziej znienawidzony i uwielbiany człowiek Kratu, którego niewinna pasja rozczula nawet jego wrogów. Jeszcze mniejsze grono zdaje sobie jednak sprawę z tragedii, jaka spotkała go za młodu. Chodzi zapewne o Venigniego. Prawda o śmierci rodziców V została zatuszowana oficjalnie. Są oni ofiarami morderstwa, do jakiego doszło w ramach napadu rabunkowego. Mimo tragedii, jaką przeżył V w młodości, wyrósł na pogodnego człowieka i stał się dobrze znaną osobą, z której każdy rodzic mógłby być dumny. Nikt nie wie jednak, że co roku V prosi w tajemnicy o udostępnienie mu akt sprawy, iż za każdym razem prośba ta jest odrzucana. Wokół tragedii tej narosło niegdyś wiele podejrzeń. Wiadomo też, że podczas śledztwa swoje wpływy wykorzystywała pracownia i alchemicy. To bardzo ciekawe. Najchętniej interesująca hipoteza głosi, że morderca nie był człowiekiem. Gdyby była prawdziwa, wyjaśniłoby to podejrzenie nacisku pracowni alchemików na zatajenie sprawy. Wytłumaczyłoby to też obsesję V na punkcie wynalazków i osiągnięć od najmłodszych lat. W tym tkwi sedno prawdziwej tragedii Kratu. Nawet V, najbogatszy i najbardziej wpływowy w mieście, nie może się mierzyć z ich siłą. Z drugiej strony, z tego faktu wynika coś jeszcze. Zdaliście już sobie sprawę? Państwowa cenzura nie pozwala mi tego napisać, ale jako człowiek pióra ciekawi mnie, czy lud jest gotów pogodzić się z prawdą. Prawdą głoszącą, że pośród nas funkcjonuje morderca ze stali. Być może nasz Krat nie jest jednak taki bezpieczny. Czyli wychodzi na to, że rodziców Venigniego zamordowała marionetka. I stało się to jeszcze przed buntem marionetek, czyli tak jakby było pochodną całego tego wydarzenia. Dobrze, mamy tutaj punkt. Odpoczywamy i ruszamy. Sprawdźmy z tej strony. To przejście. Tu. Tu. To jest chyba ten klucz, którego nam brakowało do otworzenia wrót. Ale sprawdzimy, będziemy wiedzieli, gdzie podróżować dalej.
Tak, użyto klucza. I zobaczymy, co teraz będzie przed nami. Dobrze, mamy. I teraz tak, są dwie drogi. Tam jest zatruwająca, widzę. I tu jakaś. O. Dobrze. Teraz tak, schody na górę i tu jest coś. Sprawdźmy jeszcze, co tam jest. Będzie motyl. O kurczę. No, dawaj, dawaj, dawaj. Księżycowy kamień nowy przymierze. Jest, udało się. I termit tam wypadł. Katalizator baśni. Sprawdźmy już, co tu jest do końca, jak jesteśmy tutaj. Ale faktycznie naprawmy naszą broń. Dobrze. I teraz tak, ruszmy. Tu nic nie ma. Znowu motyl.
Alchemiczny wzmacniacz. O. Kurczę. Ciekawe, gdzie te wrota otworzyliśmy. O, tutaj. Naprawmy broń. Aha, czyli mamy tutaj. Dobrze. Dobrze, mamy. I teraz tak. Pokonaliśmy ten fragment. Tu jest safe. Tu mam safe. Zrobię ten rozkład, żeby się nie myliło. Czyściliśmy, a w sejfie przed nami głownia włóczni honoru i rękojeść włóczni honoru. Sprawdźmy tą włócznię honoru. Może coś ciekawego będzie. Tak jakby taki miecz trochę. No, bardzo ciekawa opcja. Czy ma jakiś opis? Nie. Luksusowa głownia włóczni używana przez odtrąconych, metal wygrawerowany, skomplikowany wzór. Rodziny się ich wyrzekły, jednak oni sami nie wyrzekli się swej dumy, nie mając nic poza swoim honorem. Odtrąceni ruszyli przed siebie, dzierżąc włócznie. No, już.
No dobrze, czyli tą stronę mamy sprawdzoną. Teraz ta strona przed nami. Tu są schody. Dokąd one mogą prowadzić? Czy do kolejnego skrótu? No to wychodzi. Tak, tam jest punkt. Byłbym za tym, żeby usiąść do tego Stargazera, zregenerować sobie wszystkie fiolki. I teraz tak. To jest, jak stoimy na wprost z lewej strony wejście. Powiem wam, że bardzo dużo skrótów. Czyli to świadczy o tym, że ta lokacja jest bardzo długa. Dużo krótkich przejść, długich przejść. Dobrze, i teraz tak, co my tu mamy? Karnister elektryczny. Kolejny przedmiot do rzucania. Teraz tak, tu jest przejście. Nadciąga najwspanialszy pokaz na ziemi. Największe widowisko na świecie już niebawem zawita do Kratu i rozpali waszą wyobraźnię. Panie i panowie, przedstawiamy wielką wystawę miasta Krat, stolicy jutra, serca nowej epoki. Najnowocześniejsze maszyny, balony rozpościerające się na niebie, a także znamienity program artystyczny, który zachwycał widzów od Wielkiej Pustyni na południu po kraje Dalekiego Wschodu. Nie wspominając o esencji automatycznych marionetek, źródle odrodzenia Kratu. Czeka was najwspanialsze widowisko. I druga strona. Nie przeocz poniższych atrakcji wielkiej wystawy. Marionetki przyszłości, marionetki wielofunkcyjne, kolejka Venigniego, nowe marionetki lokaje i specjalna wystawa Skarb Dalekiego Wschodu. Jeśli chcesz zobaczyć te cuda, koniecznie przyjdź. Marionetka przyszłości to jest ten gigant, z którym walczyliśmy w fabryce Venigniego. To też była ciekawa marionetka. Ciekawe, czy spotkamy jeszcze w tej grze jakąś usprawnioną wersję jej. Dobrze, teraz na dół.
No. Czyżby kolejny jakiś gigantyczny potwór? Zaraz zobaczymy. Powiem wam, że miałem dłuższą przerwę co do tej gry. Mam małą awarię telewizora i nie mogę nagrywać aż tak często. Jak już telewizor wróci z naprawy, myślę, że nadrobimy te odcinki. O, tak myślałem, że ktoś wielki będzie. O, jest, o, powiem wam, że bardzo twardy. Na razie odejdźmy, dajmy się im powalczyć, albo ciągnijmy marionetki, żeby nie walczyć z nim wszystkim naraz. A, oni walczą ze sobą. Zobaczcie, jaka ciekawa sytuacja. Amulet łowcy. Sprawdźmy, co to za amulet. Uleczmy się. I amulet łowcy. Zwiększa ilość ergo pozyskiwanego podczas zabijania wrogów. No, powiem wam, że fajne, jeśli mamy ochotę pofarmić. Na razie nie odczuwam takiej potrzeby, ale jeszcze kto wie, co się może wydarzyć przed nami. Może będę musiał trochę ulepszyć postać do walki w którymś etapie. Bryła słabego ergo. Kurczę, to wygląda jak winnica, nie? To wszystko. A mamy przynieść butelkę wina dla tej kobiety. Ciekawe, czy znajdziemy ją gdzieś tutaj, czy nie? Korba zrównoważenia. I...
Isn't the old woman maybe a venerable lady looking for some wine?
Tak.
You know, like the wine you've got?
Znaleźliśmy, czyli jednak quest wykonamy. Dobrze. Dobrze, mamy go. Zbiornik Legionu. Ostra rura.
Jest.
Hello? Is anyone there? Calling any and all stargazers in the vicinity. Please respond.
To Venigni dzwoni do nas.
Over.
Musimy stanąć do Stargazera, żeby z nim porozmawiać. No to wychodzi, bo on wzywa Stargazery, więc... Ciekawe, czy to droga do bossa, czy nie? Zaraz zobaczymy. Porozmawiajmy z Veninim.
Can you hear me? Really? Eviva, it actually worked. This has to be how the King of Puppets did it. How he called to the puppets and controlled them. I can't believe you can transmit your voice through ergo waves. What a brilliant discovery! And you'll never believe what signal I've picked up over the ergo. A cry for help from the Grand Exhibition. Somehow someone survived. I'm suspicious too, but you have to investigate. What if it's some trapped innocent?
Wielka wystawa. No ciekawe. Dobrze, dokonajmy do końca ten quest teraz tej kobiety. Widzicie? Mamy tu butelkę wina. Pójdźmy ją oddać, żeby go wykończyć. I ruszymy na wielką wystawę. Dobrze. I tak tutaj.
Ah, la Bleuie. Even in the bottle it has a distinctive shade of red. Oh, thank you, young one. Every step is a struggle when you have the petrification disease. But this glimmer of happier days is priceless. Oh, I almost forgot. Speaking of price, here's what I can spare. Please, take it.
Co nam da? Pamiątkowa moneta Venigniego. O, to ciekawe. Czy możliwe, że u Venigniego wymienimy ją na coś? No to ruszmy i sprawdźmy jeszcze to, czy da radę.
Ale przy okazji wydamy nasze punkty ergo. O, wychodzi, że tak, że będzie można chyba coś kupić za nie. Zaraz zobaczymy. Powiem wam, że bardzo fajne jest to, że te questy są takie, że jak mamy do niego element czy cokolwiek, to na mapce pokazuje nam, żeby się przenieść. To jest to, że nie musimy za każdym razem pamiętać, tak? Szukać sobie, czy coś pominęliśmy, tylko takie ułatwienie dla nas. Fajne było opcją też, że można było to wyłączyć, żeby jeśli ktoś chce naprawdę odczuć, że musi się zaangażować w tą grę.
At the House of Venigni, even priceless things have a price. Every item is a treasure of distinguished quality and superior provenance.
Poproś o wycenę kolekcji. Pamiątkowa moneta.
Strike a light. You found a commemorative coin dating from the founding of the Venigni Foundation. The foundation is a sort of fan club, sir. A very limited number of these were minted for the original members. Well, once Master Venigni established himself as the <clears throat> Prince of High Society, his popularity skyrocketed, and his signature coat and glasses were mass-produced. This is one of the originals, however, from the limited run. Take care of it, won't you? You have restored Master Venigni's lost collection. You've earned this small token of appreciation, sir. Thank you.
Księżycowy kamień pierwszej kwadry.
At the House of Venigni, even priceless things have a price. Every item is a treasure of distinguished quality and superior provenance.
Tu nic. Czyli dostaliśmy kamień do ulepszenia, tylko to pewnie też nie jest ten na...
I know my way around.
To, nie, no właśnie, to jest ten kamień. No dobrze, na razie sobie to darujmy. Wydajmy nasze punkty ergo. Zbierzmy nasze dukatowe monety.
I'll use my power to help you.
I teraz tak, włóżmy sobie w życie. Tak, następny punkt włożymy w wigor. A już tak, zbierzemy dukatowe monety. Dobrze, jest. Ruszymy teraz z powrotem do pasażu Lorenziniego i zobaczymy, co będzie nas czekać w dalszym etapie. Ale myślę, że zrobimy to już w następnym odcinku, żeby nie przedłużać też tego odcinka.
Powiem wam, że się coraz bardziej rozkręcam. To jest drugi odcinek z rzędu, który nagrywam i zaczynam mieć coraz większą ochotę na granie. Ta gra ma to jednak w sobie, że jeśli zaczynasz grać, to coraz bardziej chcesz. Nie ma czegoś takiego, że takie znużenie, które odczuwasz po jakimś czasie. Tutaj jednak nie. Tu się cały czas coś dzieje i cały czas chcesz coś robić. No dobrze, to nie tu. Chodzi na to, że to by było tu. No to co? W tym odcinku to było tyle. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Dzięki za wszystkie łapki i komentarze. I do następnego. Cześć!
PlayStation.